Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Zuzanny Arczyńskiej Wroni szept. No, na Wroni szept to ja czekałam o, chyba z pół roku albo i więcej, e, bo Wroni szept to kontynuacja Mimozowych Pól, ale wcale nie musicie znać tej pierwszej książki, żeby sięgnąć po drugą, ale zapewniam Was, że warto sięgnąć po wszystkie książki Zuzanny Arczyńskiej, bo jest to pisarka petarda, tak można powiedzieć, pisarka, która zaskakuje w każdej książce. Ma w sobie taką niesamowitą dawkę pozytywnej energii, pozytywnych emocji, pozytywnych, pozytywnego pisania i muszę Wam szczerze powiedzieć, zazdroszczę jej tego, bo chciałabym też pokazować świat właśnie w taki niezwykle pozytywny sposób. Zuzanna Arczyńska zabiera nas do świata bohaterki, która nawiązuje romans z przypadkowo zabranym mężczyzną w czasie podróży. Okazuje się, że jest to opiekun kolonii. Ona, ta kobieta to ujeżdżaczka koni, też ma pracować z dzieciakami z kolonii nad morzem. No i okazuje się, że będą pracować niedaleko. Tam romans szybko, bardzo szybko rozwija się. I równie szybko jak się rozwija, kończy, bo mężczyzna znika. No i właśnie z tego powodu ta bohaterka zwraca się z prośbą do swojej kuzynki o odnalezienie. Beata jest znaną z poprzedniego tomu bo policjantką, która wykorzystuje to, że jej znajomy i ma akurat też urlop, dopilnowała tego i razem mogą ruszyć w misję poszukiwania zaginionego mężczyzny. Tutaj pojawi się bardzo dużo wątków, bardzo dużo takich afer różnorodnych z wykorzystywaniem seksualnym, porwaniami. Jest też temat rozdwojenia jaźni, rozdwojenia osobowości. Pojawi się też wcześniejszy motyw osob, o, z, z, z wcześniejszymi bohaterami z wcześniejszej książki, ale jeśli ich nie znacie, to wcale się nie będziecie gubić, bo tutaj jest wszystko pięknie rozpisane i wszystko ładnie, pięknie połączone i wyjaśnione, dlatego się nie pogubicie. Świetna książka, pokazująca bardzo wiele ważnych problemów. Polecam i do zobaczenia.